Siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z Football Managerem 2014. Dzisiaj mamy mecz Korona Kielce kontra Lechia Gdańsk. Gramy na wyjeździe. Mamy już 2 listopada, tak więc trochę <clears throat> tutaj się nagraliśmy. Może najpierw zaczniemy od transferów, ponieważ jeszcze tutaj co nieco się wydarzyło. A więc tak, widzieliście te 4 transfery. Tak więc jak widzicie, tutaj jeszcze bardzo dużo transferów przeprowadziliśmy. <clears throat> Z klubu jeszcze odeszli Kamil Kuzera za 10,5 tysiąca, Jacek Kiełb za 77 tysięcy. <clears throat> Jacek Kiełb odszedł, ponieważ chciał sam po prostu odejść. Wartość miał dużo większą niż to, za ile poszedł, ale mimo wszystko nie jestem jakoś zawiedziony. Odszedł też Paweł Golański, tak samo jak Kiełb poprosił mnie o wystawienie na listę transferową. No i odszedł za 50 tysięcy, Kiercz na wypożyczenie i Trojanowski z wolnego transferu, ale przyszedł do nas Mariusz Lewandowski na defensywną pomoc i jak widać tutaj spisuje się elegancko. Przyszedł do nas Michael Schimpejsbeiger na prawą pomoc, spisuje się nienagannie, chociaż troszeczkę więcej wymagałem od niego. Hisham M. Lab <clears throat> na lewe skrzydło. Jak na razie 6 meczów, jedna bramka, 2 asysty i odpowiednie, myślę, dobre występy tego zawodnika. Przyszedł do nas z wolnego transferu. Kevin Mai, wypożyczony z Saint-Étienne, napastnik, szybki, no i w 9 spotkaniach strzelił 7 bramek, 1 asysta, 3 razy gracz meczu, no i to jest chyba najlepszy zawodnik naszego zespołu obecnie. Przyszedł do nas Jonatas z wolnego transferu, kolejny napastnik, ale jemu idzie troszeczkę gorzej, mimo to ma dobrą ocenę, wystąpił w sumie w 5 spotkaniach, jedna bramka, jedna asysta. Radosław Janukiewicz, czyli na bramkę, ponieważ Sigalko nie spisywał się jakoś wyśmienicie, ściągnęliśmy Radosława Janukiewicza. Rafael Corte wypożyczony na prawe skrzydło. Nie gra za dużo, ponieważ Janota lata cały czas w pierwszym składzie. Przyszedł do nas również z wolnego transferu Arnaud Soket. On, jak widzicie, jest bardzo uniwersalny, ale to zawodnik, który u nas gra na środku pomocy. No i jak widać dobre atrybuty, ale jak na razie nie gra zbyt często, ale ocenę też nie ma jakąś słabą. Remi Vasseur, ostatni zawodnik, który do nas przyszedł na prawą obronę. Za Golańskiego trzeba było kogoś zamienić. No i w 3 meczach 2 asysty, 6,87. Dobre występy tego Francuza. Tak więc jak widzicie, trochę poszaleliśmy na rynku transferowym. No i teraz terminarz.
Ostatnim razem widzieliśmy się tutaj z Podbeskidziem i jak widzicie, bardzo dużo meczów rozegraliśmy. Z Piastem 1-1 na wyjeździe remis, z Górnikiem Zabrze niestety, ale 0-1 przegraliśmy i z Legią ciężkie lanie 2-5. Tutaj troszeczkę się zacząłem martwić o zespół, ponieważ w czterech meczach dopiero 2 punkty, no ale z Miedzią 2-0 udało nam się wygrać, no i z Wisłą 4-2, co uważam, że był fenomenalny wynik i tutaj hat-trick Majego, ponieważ Wisła tutaj przez większą część sezonu była i chyba jest dalej na pierwszym miejscu. Ze Śląskiem niestety 3-1 przegraliśmy w domu, tutaj mieliśmy mecz towarzyski, z Zagłębie Lubin 4-2 udało nam się wygrać i Maj dwie bramki, Janota oraz Komorowski. Z Pogonią Szczecin 2-2, niestety tylko remis i tutaj wydaje mi się, że wygrywaliśmy 2-0. Tak jest, wygrywaliśmy 2-0 i Mariusz Lewandowski strzelił samobuja i Sikorski na 2-2. Niestety wymknęło nam się zwycięstwo z rąk. Z Olimpią Grudziądz 4-1 na wyjeździe, tutaj Pylypczuk kontuzjowany, no i Maj kolejne dwa trafienia. Z Ruchem Chorzów bardzo dobre zwycięstwo 1-0 i Adam Dźwigała tutaj zdobył bramkę na wagę 3 punktów. No i tutaj rozczarowanie kompletne tego sezonu, Puchar Polski druga runda i mecz z GKS-em Katowice. No i niestety, ale 0-1 przegraliśmy. Nic nie mam tu na swoją obronę, po prostu daliśmy dupy. Następnie przyszedł czas na Jagiellonię i 2-3 przegrana niestety w Ekstraklasie Adam Dźwigała i Komorowski. I tutaj chyba też wygrywaliśmy 2-0. A nie. Nie, nie, przegrywaliśmy 2-0. Udało nam się wyjść na 2-1, później było 3-1, no i 3-2. Komorowski z karnego. Dobra, z Monako tutaj był mecz towarzyski, no i z Lechem wygrana 2-1, fenomenalny wynik. Malarczyk, ale tutaj była bramka samobójcza najpierw w pierwszych tam minutach meczu dla nas. No i ostatnio Cracovia, no i tylko 0-0 w domu. Bardzo słaba postawa naszych zawodników. Janota 5,70, bardzo słaby występ. Dobra, teraz może przejdziemy do składu, zobaczymy, kto tutaj jest najlepszy. Wydaje mi się, że Mai będzie numerem 1. A nie, Korzym, ale Korzym tutaj miał kontuzję, jak pamiętacie, na chyba 2-3 miesiące. Tutaj atrybuty mu bardzo spadły. No i teraz będzie musiał się ogrywać w rezerwach przez dłuższy okres czasu. No nie wiem, może wpuścimy go na jakiś słabszy mecz, może z Miedzią, może z Olimpią, ale Maciej Korzym już raczej stracił tutaj w oczach niestety. No jest Kevin Mai.
9 meczów, 7 bramek, 3 razy gracz meczu. Następnie Sergij Pylypczuk, który bardzo dobrze spisuje się na lewym skrzydle, 10 meczów, 4 asysty z jedną bramką. Następnie Michał Janota, no i oczywiście bardzo dobre występy tego zawodnika, przeplatane właśnie z bardzo słabymi, jak ten ostatni 5,70. Ale 4 bramki i 8 asyst tego zawodnika. Artur Lenartowski to jest ostatni zawodnik, który ma średnią ocen powyżej 7. 15 meczów, czyli chyba wszystkie. Jedna bramka, jedna asysta, no i numer 1, jeśli chodzi o pomoc naszego zespołu. Jeśli chodzi o najsłabsze ogniwa, to mamy <laughs> naszych dwóch bramkarzy. No i Cigalko, który rozegrał multum więcej meczów niż Janukiewicz. W 12 meczach stracił 22 bramki i tylko 2 czyste konta. A Janukiewicz w 3 meczach stracił 3 bramki i jedno czyste konto, tak więc jak na razie Janukiewicz będzie występował w pierwszym składzie. No i jeszcze Vitinha niestety cały czas gra na lewej obronie, cały czas w sumie. No i ma słabą ocenę, 6,54 to jest o wiele, wiele za słabo. Kogoś bym tu chciał może? Adam Dźwigała, niestety kontuzja, jeszcze 4-6 tygodni, mam nadzieję, że tu mu, a już niestety spadają mu atrybuty fizyczne. Szkoda, bardzo szkoda, wielkie tutaj aspiracje mam co do tego zawodnika. Marcin Cebula miał grać troszeczkę więcej, wyszło z tego, że gra troszeczkę mniej, 5 meczów, 6,75, ale mimo wszystko dalej podoba mi się ten zawodnik. No i jeszcze Piotr Malarczyk, możemy mu się przyjrzeć, bo to jest też zawodnik z dużym potencjałem. No i dobra, możemy przejść do jeszcze Ekstraklasa, jak wygląda. Tak więc mamy 7. miejsce, czyli jak na razie cel na ten sezon, który był zakończenie sezonu w grupie mistrzowskiej, jak na razie jest do osiągnięcia. No i w tym meczu z Lechią Gdańsk, jeśli zdobędziemy 3 punkty, awansujemy tu nawet na 4. pozycję. Tak więc będzie dobrze, zobaczymy. Dobra, zaczynamy ustalać skład na ten mecz, tak więc Janukiewicz od prawej, Schimpelsberger, Komorowski, Malarczyk, Vitinha. Myślę, że tak obrona będzie się przedstawiała. Tutaj nic nie będę zmieniał. Radek Dejmek, jego chyba sprzedam. Wartość mu spadła już do 64 tysięcy i cały czas spadają mu atrybuty. Cały czas, nieważne czy jest kontuzjowany czy nie, cały czas spada. Lisowski nie, Cebula, no to Lewandowski, Korte to Janota, Jonatas to Maj, może Lab, chociaż nie, Pylypczuk tutaj niech zostanie na tym lewym skrzydle, a Lab wejdzie na rezerwę. Salinas tutaj wraca po kontuzji, brak ogrania, musimy go ograć troszeczkę w rezerwach.
No i tyle. Może przyjrzyjmy się. Karol Angielski, zawodnik, który naprawdę będzie chyba mistrzem świata w naszej drużynie. 13 meczów w Miedzi wypożyczony. 4 bramki, 3 asysty, 2 razy gracz meczu. No a przypomnę, że Miedź gra w Ekstraklasie, czyli trzyma poziom Karol. No dobra, myślę, że taki zespół będzie odpowiedni, tak więc jedziemy z meczem. Tutaj Lechia Gdańsk gra 4-2-3-1, Cetnarski to zawodnik ze Śląska Wrocław. Z wolnego transferu tam poszedł. Ktoś jeszcze, Sypniewski, Woźniak, to chyba zawodnik z Zagłębia Lubin, tak jest, za 58 tysięcy. Łysol. <laughs> Janicki, pamiętamy go jeszcze z kariery w Football Manager 2012. Miejmy nadzieję, że uda nam się przejść tego obrońcę. Bądź co bądź z bardzo dobrym potencjałem. Dobra, analiza, instrukcje, Tomasz Wilman, myślę, że będzie ok. Rewanż za ostatni wynik to naprawdę czasami bardzo dobrze działa, znaczy czasami, w większości razy bardzo dobrze działa właśnie, żebyśmy postarali się wyjść z twarzą co do poprzedniego meczu. Dobra, rozpoczynamy ten mecz i zagramy go sobie na rozszerzonych. No i zaczyna Lechia Gdańsk. Półtorej minuty za nami meczu, no i akcja Korony Kielce. Pylypczuk stracił tą piłkę, ale jeszcze Jovanowicz. Pylypczuk do środka, Lenartowski, Lewandowski z dystansu! Ach, już myślałem, że będzie 1-0. <coughs> No ale niecelny. Jovanowicz, ach, myślałem, że tu zawodnik z czwórką obejmie to podanie. Jovanowicz, Lewandowski i do tyłu. I zaczynamy jeszcze raz atak pozycyjny. Pylypczuk, Vitinha, ależ dośrodkowanie, jeszcze piłka po stronie Korony Kielce. Schimpelsberger! Ach, i Maj był bardzo blisko wyjścia na prowadzenie. Kolejna sytuacja, Malarczyk z Vitinhą, Lewandowski, gramy tutaj obroną na razie. Do Pylypczuka ta piłka już będzie gra do przodu, ale beznadziejne to podanie i Pylypczuk pięknie przejmuje. Jovanowicz, Lenartowski, Janota, co zrobi? Jeszcze Jovanowicz, Lewandowski, ach! Ależ było blisko.
Kolejna sytuacja, Malarczyk pięknie, Mai, ach, z dystansu strzał. Ściągnąłem Mai, ponieważ ma bardzo dobrą szybkość, 17 przyspieszenie. I no nie oszukujmy się, Ekstraklasa nie jest zbyt wymagającą ligą i Mai jako napastnik ma wykańczanie akcji, ach, poprzeczka! Wykańczanie akcji na poziomie 9 chyba, ale szybkość ratuje mu tutaj skórę. No i dlatego jest najlepszym strzelcem naszego zespołu. Uwaga, akcja Lechii Gdańsk, Kuklis. Ale tutaj na szczęście, uwaga, Malarczyk, Lenartowski niecelne, to tutaj próba rozegrania. Janota, bardzo słaba ocena, Pylypczuk naciska tutaj Lechię Gdańsk. Pylypczuk, ależ beznadziejnie, jeszcze Lenartowski i pięknie 1-0. Myślałem, że już nic z tej akcji nie będzie. Janicki zaliczył asystę. Myślałem, że to Maj odbił głową tą piłkę, ale to obrońca. Dobra, wszystko wygląda dobrze, ale stać was na jeszcze lepiej. Dobra, no i Janota niestety, ale bardzo słabo spisuje się ostatnio. No bądź co bądź, jeden z lepszych zawodników naszego zespołu. Janota właśnie, Janota, no i stracił piłkę i wiemy właśnie, dlaczego ma taką słabą ocenę w tym meczu. Malarczyk, tutaj był rzut wolny, ale króciutko rozegrany. <clears throat> Schimpelsberger, beznadziejnie. No i teraz szansa na kontrę. Gołębiewski, nasz były zawodnik. Basta. Basta do Osolińskiego. Uwaga, Gołębiewski! Pięknie Janukiewicz paruje ten strzał i mamy rzut rożny. Kuklis. Dośrodkowanie, ale bardzo niecelne. No, gdyby chyba Cigalko stał na bramce, byłoby już 1-1. Uwaga, i Komorowski tutaj chyba ma już 4 bramki na koncie, ten obrońca. Dwie bramki z rzutów karnych. I akcja Lechii Gdańsk. Uwaga, Cetnarski w polu karnym był. Do rozegrania do prawej strony. Pięknie. I Pylypczuk i szansa na kontrę. Pięknie do Majego. Mai! Ale zagubił się nasz napastnik w tej sytuacji. Janota, już za niedługo będziemy rozważać zmianę tego zawodnika. I pięknie Janukiewicz uprzedził Woźniaka. Piłka na Majego, który przegrywa. Malarczyk pięknie. Pylypczuk do Witini. Gramy środkiem, Lenartowski pięknie do prawej strony Janota. Mai! Jeszcze Mai! Ach, niestety, kurde, dobre podanie Janoty, ale niestety Mai nie wykorzystał tego podania. Okachi i pięknie. Pylypczuk Mai. Będzie szansa na kontrę, chociaż bardzo słabe podanie Majego. No a Janota już ma dobrą ocenę 6-7.
No i uwaga, dobrze. Lenartowski z żółtą kartką, no i z bramką i tylko 6-9 ocena, nie wiem dlaczego tak słabo. Ale Lechia Gdańsk, uwaga! Ależ było blisko, normalnie serce stanęło mi w gardle. Na nasze szczęście cały czas prowadzimy 1-0. 76 minuta i teraz nasza sytuacja. Malarczyk, pięknie! Bardzo dobry wbieg tutaj w to podanie Janoty Malarczyka. Najpierw Trela wybronił ten strzał, ale wypuścił piłkę prosto przed siebie. No i mamy 2-0. Dobra, 79 minuta i zrobimy kilka zmian. Tak więc może damy szansę Jonathasowi zamiast Majego. Za Witinię wejdzie Lisowski. O, Vitinha w końcu dobry mecz, 7-0 ocena, no i tyle. Dwie zmiany. Dobra, akcja Lechii Gdańsk, 81 minuta, Osoliński chyba, Osoliński, Basta, Okaci, ależ Okaci, no, niewiele brakowało. Teraz właśnie będą te zmiany, Jonatas i Lisowski, witamy. Cetnarski, akcja Lechii Gdańsk, no uwaga, ale mamy 2-0, tak więc powinno być dobrze. No i Jovanowicz, Jonatas do Janoty, świetne podanie, ach, tutaj myślałem, że szesnastka, że Janota wypatrzy właśnie naszego, ale Jonatas, jeszcze pole karne, ależ słupek, tutaj jednak Trela obronił ten strzał, odbiła się jeszcze od słupka chyba ta piłka i wyszła w pole Janotas, beznadziejnie. Jeszcze Schimpelsberger. Komorowski dobrze na drugą stronę, Lewandowski, Lenartowski, Pylypczuk, tam na lewą, dobrze do Lisowskiego, Lisowski, Pylypczuk, ach. Niewiele brakowało, a Jonatas doszedłby do tego podania. No i ostatnie dwie minuty. No i może za dobrze, nie, za Lenartowskiego wejdzie właśnie Marcin Cebula. No i będzie wysunięty rozgrywający. Niech się ogrywa ten młody chłopak, niech się rozwija. No co jest? Dobra, mamy zmianę i Marcin Cebula już na boisku. Gołębiewski tutaj chyba jako prawy skrzydłowy gra. Uwaga, Gołębiewski do Basty. Bąk. Wymieniają piłkę zawodnicy z Gdańska.
Nie możemy tutaj, kurde, musimy bardziej pressingiem, ale to już za późno, żeby coś ustawiać. Basta, jeszcze wysokość pola karnego, no ale koniec tego spotkania i dobre, pewne zwycięstwo 2-0 Korony Kielce. Kolejne zwycięstwo i mamy właśnie awans na czwarte miejsce. Coś niesamowitego w ogóle. Prognoza mediów co do tego sezonu Korony Kielce to jest 10. miejsce, a my tutaj chyba będziemy niespodzianką sezonu. No i tak, po 15 spotkaniach 7 zwycięstw, 4 remisy, 4 porażki, bilans bramek plus 6 i 25 punktów zdobytych. Naprawdę coś wspaniałego. No kurde, możemy tutaj walczyć o puchary nawet, ale na razie spokojnie, obyśmy dotrwali tutaj w grupie mistrzowskiej. Znaczy, obyśmy dotrwali do grupy mistrzowskiej, a później postaramy się powalczyć tutaj o puchary. Jeśli chodzi o dół tabeli, Olimpia Grudziądz i Piast, tutaj Miedź spisuje się dużo lepiej niż drugi z Beniaminków z Grudziądza. Tak więc na chwilę obecną myślę, że Piast i Olimpia chyba spadną z pierwszej, z Ekstraklasy. Dobra, myślę, że to by było powoli to wszystko chyba w tym odcinku. Tak więc jeśli 15, połowę sezonu rozegraliśmy sobie do tej pory, to w następnym odcinku spotkamy się tutaj w meczu z Cracovią. No i zobaczymy, na którym miejscu uda nam się skończyć tutaj Ekstraklasę i miejmy nadzieję, uda nam się awansować do grupy mistrzowskiej. Dobra, więc dzięki za oglądanie, no i zapraszam na kolejny odcinek już w 30. meczu z tabeli ligowej. Dobra, siemanko!